Dzień dobry. Mam dzisiaj dla Was przepis na ciasto snickers na miodowych blatach. Będziemy potrzebować do ciasta 330 g mąki pszennej, 85 g masła lub margaryny, jedno duże jajko, 0,6 szklanki cukru pudru, szklanka u mnie ma 250 ml, 100 g miodu, niecała łyżeczka sody. I to wszystko mieści się w tej misce. Na przełożenie będziemy potrzebować 2 opakowania herbatników, 1 litr mleka, 2 budynie jasne, mogą być waniliowe lub śmietankowe, 1 budyń na pół litra mleka, cukier wanilinowy, 6 łyżek cukru, 2 łyżki mąki pszennej, 200 g masła niesolonego, 200 g masła orzechowego. Ja używam najzwyklejszego masła. U mnie akurat teraz jest bez dodatków, gładkie, ale możemy z kawałkami orzechów. Mam jeszcze na stanie takie masło. To akurat jest migdałowe, ale tego samego typu można kupić orzechowe. Ono niezbyt dobrze sprawdza się w tym cieście. Najlepiej kupić najzwyklejsze masło orzechowe. I do tego będziemy potrzebować jeszcze jedna puszka 400 gramów masy karmelowej, 150 gramów orzechów ziemnych solonych i dodatkowo na polewę 100 gramów orzechów ziemnych solonych, 100 gramów czekolady mlecznej, 100 gramów czekolady gorzkiej i około 150 ml śmietany słodkiej. Wszystkie składniki na ciasto umieściłam w misce i w tej chwili wyrobimy. Masło lub margaryna muszą mieć temperaturę pokojową. Tak przygotowane ciasto dzielimy na dwa równe kawałki. Nagrzewamy piekarnik, funkcja góra-dół, 180 stopni i będziemy piec każdy placek 10-12 minut. Blaszkę rozmiarów 24 na 37 cm wyłożyłam papierem do pieczenia i w tej chwili będę wylepiała spód blaszki. Można to ciasto rozwałkować, ale jak dla mnie jest szybciej.
rozprowadzić palcami. Do tego będziemy potrzebować miseczkę z wodą, żeby moczyć palce w trakcie wylepiania. Ciasto nie będzie się kleiło dłoni. I wylepiamy bardzo najcieniej jak możemy. Ja rozdzieliłam ciasto na takie małe porcje i porozkładałam na blaszce i w tej chwili wylepiam. Ciastem wylepiłam już foremkę i wkładać do piekarnika. Proszę uważać, żeby nie przypiec tego ciasta za mocno, dlatego że ono będzie gorzkie i nie będzie się nadawało do użycia. Ciasto po upieczeniu powinno wyglądać w ten sposób. Teraz lekko przestudzimy, wyciągnę ciasto razem z papierem i upiekę w ten sam sposób drugi placek. Oba spody już są upieczone i teraz wlejemy do garnka, w którym będziemy gotować budyń, mleko. Zostawiamy około 250 ml mleka zimnego. Do tego wsypujemy cukier wanilinowy. Duże opakowanie, więc daję pół. I to stawiamy na gaz i zagotujemy. Do pozostałej ilości mleka wsypujemy odmierzoną mąkę. Wsypujemy 2 budynie. Ups. I wymieszamy to. Mleko zagotowałam. Należy pamiętać, żeby w trakcie gotowania samego mleka z cukrem i cukrem waniliowym, żeby mieszać. Wlewam roztwór z mąką i budyniem. I mieszam i stawiam jeszcze raz do zagotowania. Gotując cały czas mieszamy. Budyń już jest ugotowany, ma taką konsystencję. Zostawiamy budyń w garnku i przykrywamy folią spożywczą.
Przykrywamy od razu po ugotowaniu. I przykrywamy tak, aby folia spożywcza dotykała budyń. W ten sposób nie zrobi się skorupa. Do misy miksera włożyłam masło, ubiję je na puch. I będę dodawała teraz do ubitego masła po łyżce wystudzonego budyniu. Budyń, masło i masło orzechowe powinny mieć taką samą temperaturę. Teraz włączę i zbiorę ze ścianek ewentualne masło, które mogło się osadzić, i z dołu. Jeszcze chwilkę zamieszam i dodam po łyżce masła orzechowego. I to będzie już wystarczające. Odłożę około 6 łyżek masy na bok. To będzie do pokrycia nam z wierzchu. A tą pozostałą odłożę na bok. Na upieczony spód placka miodowego wykładam połowę masy orzechowej i rozprowadzam równomiernie po całym placku. Na to wyłożę herbatniki. Część herbatników będę docinać, żeby one doszły do samego brzegu foremki. I tak wyłożę całą blaszkę. Czasami trzeba trochę pokombinować, żeby one się pomieściły.
Teraz do miseczki wsypuję orzechy ziemne. Otwieram masę karmelową i przekładam całą masę karmelową do orzechów. I wymieszam orzechy razem z masą karmelową. I tak przygotowane orzechy wykładam na herbatniki i równomiernie rozprowadzam, tak żeby doszło w każdy zakamarek. I na to wykładam następną warstwę herbatników. Tutaj też dotnę. Tak dociskam w miarę, żeby tylko nie w miarę mocno, żeby nie połamać. Nie pójdą nam całe dwie paczki, w zależności od wielkości paczki herbatnikowej. I tam też muszę dociąć. Jeszcze tak. A może na długość sobie przytnę. O, i tak idealnie pasuje. Tutaj jeszcze też jeden. Tu powinien się też zmieścić. I jeszcze jeden przytnę na długość i przytnę róg. O, to powinno być dobrze. I na to wykładam pozostałą część masy budyniowej z masłem orzechowym. Trzeba ostrożnie, bo one w trakcie gładzenia masy to herbatniki się lekko podnoszą, żeby nam się nie przemieściły.
Teraz równo rozprowadzimy. Ja to położę ciasto miodowe odwrócone do góry, czyli tak, żeby spód był na górze. Uciskamy i kładziemy to, co odłożyliśmy, te parę łyżek. I rozsmarujemy. O, tutaj już może być cieńsza warstwa. I tak ciasto wkładamy na chwilę do lodówki. Mam tu uszykowane 100 g orzechów ziemnych solonych, 150 ml śmietany, 50 g czekolady gorzkiej i 100 g czekolady mlecznej. Śmietanę podgrzewamy bardzo mocno i dodajemy czekoladę. I mieszamy. Gdyby się nie rozpuściła, to włożyć to jeszcze na chwileczkę do mikrofalówki, ale pozostawimy tak na parę minut. Teraz czekoladę spróbujemy rozmieszać. Zobaczymy, czy ona się rozpuści. Tak, ale jeszcze jest tutaj trochę za mało czekolady, bo konsystencja jest za luźna, więc dodam jeszcze z połowę tego, co zostało, czekolady gorzkiej. I poczekamy, żeby się trochę rozpuściła. I w tej chwili wyleję to do orzechów. Wymieszam i chwilę odczekam, żeby wystygło. Ciasto wyciągnęłam z lodówki, polewę lekko schłodziłam. Dajemy ciasto z wierzchu. I wyrównamy. I tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki. Przynajmniej na całą noc. Ciasto jest przepyszne. Jest to ciasto, które uwielbia moja rodzina, moi znajomi i szczerze polecam. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.